Szefie, a co tam szef robi?
A, nazbierałem rzeczy po tym starym dziadku, co tu kiedyś mieszkał. Trzeba to wyjęć, bo cała budowa śmierdzi. A ty co tam chcesz?
Nowe buty robocze by mi się przydały, bo te stare już takie rozwalone, że palce wychodzą z każdej strony.
Ty to wiecznie naciągasz firmę na koszty. No ale czekaj, mam coś dla ciebie. Nówki trzewiki.
O, dziękuję, szefie. O kurwa, ale one jebią.
Dobra, dobra, ściąg swojego, zobacz, jakie zapachy.
A, lepiej nie, ale wiesz, szef co? czterdzieści osiem, a ja czterdziestkę noszę.
Oj, nie narzekaj, założę dwie grube skarpety i będzie.
A może szef ma i rację, w dwóch skarpetach zawsze cieplej.
Ty, Heniek, tylko muszę ci odliczyć za te buty, bo chłopaki zobaczą, to zaraz każdy będzie chciał nowe.
Dobrze, szefie, przynajmniej nie będę musiał po sklepach jeździć, bo człowiek go się wkurwia, jak stoi w tych kolejkach w sklepach. Idę do roboty, bo przerwa się kończy. Szefie, a co tam szef robi?